Witajcie widzowie w kolejnym kolorowym odcinku ze świata Robloxa, a dzisiaj będziemy szukać brainrotów, ale na rajskiej plaży. W ogóle obczajcie, co moim skinem się... Mój skin w ogóle jak się mieni, co oni tu mi zrobili? A drogi widzu, jeżeli jesteś nowy, to koniecznie zostaw subskrypcję, a stałych widzów polecam zostawić łapeczkę dla większych zasięgów. Dzięki za uwagę i lecimy z tematem. Zobaczymy, gdzie jest pierwszy w ogóle brainrot. Poczekajcie, tu jest jakaś kończy... O, ej, tu jest, mogę wejść w ogóle? A mogę, okej. Jakiś dziwny. Truskawa? Co to są za jakieś dziwne truskawkowe brainroty? Ej, co to są za taczki? Co on robi? Ej, dobra, kolejnego. Don Fra Fragollo, Don Fragollo, czyli jakieś roślinne. Dobra, o kolejny. Ej, tak za każdym razem przechodzimy, to możemy sobie respić monetki. Ciekawe, za co chodzi z tym. Patrzcie, poczekajcie, czej, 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 dynia, czej, dynia. Mogę coś z dynią tu zrobić? Z dynki, o mogę, z dynki, z dynki. Dobra, z dynki nie można, ale tutaj coś... Czy ja mogę w to w ogóle kliknąć? Nie. A w to? Co to jest w ogóle? Jakieś pieniądze porozlewane na mleku, czy... <laughs> O, co? O, tu jest krowa, koń. O, Cavallo Virtuoso. Dobra, spoko. Możemy zagrać na fortepianku? Nie możemy, widzowie, zagrać. Dobra, mamy konia. W sumie już mamy trzech brainrotów. Dobra, a czy ja bym chciał się to na górę jakoś dostać? Patrzcie, to tu. O, tu, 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 tu. Dobra, na samą górę. Tu mogę sobie kupić dywan, ale na samym końcu obby coś pewnie na nas czeka. Tak mi się wydaje, że coś tam chyba jednak jest. O, zobaczcie w ogóle, jak mapa wygląda z samej góry. Ej, tam jest łopata. Brainrot łopata. Ej, a jakbym do niego mógł dojść? Kurde, ale się wbiłem, widzowie. sto lat będę teraz szedł, a jak spadnę raz, to nie wracam się tu już nigdy, bo mi się nie będzie chciało w ogóle. Ale chcę chociaż wziąć Bombardilo Crocodilo. Bombardilo Crocodilo! Bombardilo Crocodilo! Okej, ale czy ja mogę tam w ogóle wejść, czy nie mogę? Dobra, Bombardilo Crocodilo jest nasz. O, tam jest kaput. A myślicie, że ja tu doskoczę? Doskoczę, okej. Pluriflula, okej. Jest nasz brainrocik kolejny. Czy ja tam mogę wejść, spaść? Dobra, tam nic w sumie nie ma. Tam jest, ale wiecie co? Tu jest balerina cappuccina, widzowie, więc lecimy, zbierzmy balerinkę cappuccinkę. Espresso pani? Tu jest jakiś fake, fe, fake, fake. Ja się w to nie bawię. Ej, tu jakiś klucz potrzebujemy, widzowie, ale klucza jeszcze nie mamy, więc... Ale tam, to okej, z drugiej strony obby możemy pokonać. Co tu jest? Możemy to wziąć? Znalazłem. Auibi, auibi. To jest jakieś podrobiane te brainrociki chyba, widzowie. Jak myślicie? Bo to nie są prawdziwne brainroty, ale lecimy. Poczekajcie. Coś mamy tutaj chyba do zebrania. Tu jest jakiś labirynt. Labirynt to ob... O, a nie, tu jest balerina cappuccina. To, to tamta pani kim była?
Hmm, to jest bardzo zastanawiające. Czy ja mogę tutaj jeszcze gdzieś wejść? Czekajcie, to nie, to nie mogę. Ale z tej strony też nic, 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 a nic. No dobra, lecimy dalej. Ale wiecie, wiecie co, widzowie, mamy tu jeszcze coś odebrać możemy. Ale musimy się zweryfikować, to nie. A obrót możemy obrócić. Mamy jeden obrót. Co dostaniemy, widzowie? Jestem bardzo ciekaw, co możemy dostać. Czy ja mogę tego kraba wziąć? Oczywiście, widzowie, że tego kraba mogę wziąć, więc ten krab jest już w naszej kolekcji. A tutaj jak jest? O nie! Spioniro Golumbiro, szpieg gołąb, szpieg gołąb, widzowie, normalnie. A ten pan co tu robi? Poczekajcie, to jest jakiś przycisk. O! <laughs> Los tung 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 dung ding dungi, big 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 i takie, o właśnie, tak bym wam powiedział. A za co te monetki znowu dostałem, to nie wiem, ale poczekajcie, tam jest, tam coś jest. Gdzie jeszcze mogę pójść? Coś tam jest, jakaś wieżyczka chyba. Tu jest kole- kolejny brainrocik, cappuccino. Jaki dziwny ten cappuccino jest w ogóle, co on... Ej, brainrot rekin, <laughs> brainrot rekin, tralalelo, tralala, tak naprawdę on jest ukryty. No dobra, tam mamy jeszcze, o, o tu mamy jeszcze jakiegoś ziomeczka, więc tego zbierzmy jeszcze sobie ziomeczka, to jest kot. Sertima. Dobra, okej. I jeszcze gdzieś tutaj, poczekajcie, okej, tu jeszcze jest garnek. Ta, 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 sahur, ta, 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 sahur, mamy piętnaście, nie, czternaście. Tam byłem, widzowie, tam byłem, to tam nie chcę pójść, chcę pójść na górę. Tam jest mega, mega obby, więc wejdźmy do tego mega, mega obby. Musimy się wspiąć na górę, widzowie, na górę, koniecznie na górę się wspinać, ale wysoko, tu jest mega wysoko, co tam się w ogóle dzieje? Patrzcie, okej. O nie, ja, te, ja tych obby nie lubię po prostu, ale widok jest fajny, bardzo... Kurza stopa, dobra, spadam stąd, bo nie będę trzynaście razy tam wchodził, nie chce mi się. Tutaj musimy pozbierać jeszcze coś, poczekaj, tej dynki się nie da w żaden sposób, ale dobra, wejdźmy tutaj w takim razie, tutaj wchodzimy, tu na pewno coś będzie. Więc spinamy się na górę, o właśnie, o tak, o tak chciałem to zrobić, dokładnie tak. A jak ja mam stąd wyjść? A tu jest wyjście, tak? Nie, dobra, okej. Ech, wcale to nie było takie proste. I po co ja tu wlazłem? <laughs> Po co ja tu... I tam jest jakiś brainrot na górze? A, okej. No przecie. Bombombini Guzini. Dobra, okej. Bombini Guzini został zebrany. Popatrzmy z góry. W tak. Ja na statek lecę. Lecę jeszcze, widzowie, na statek, bo na statku pewnie coś jeszcze jest ukryte. Koniecznie muszę wejść po tej drabince. Okej. Jesteśmy marynarzem. Hej, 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 hej. Śpiewajmy sobie szanty i będzie bardzo... A! O nie, tam jest nubek. Tam jest nubek. Dobra, lecimy po nubka w takim razie, widzowie. Patrzcie, tu jest nubek. Okej, siema nubek. Nubini pizzanini, okej, we własnej osobie, już jest nasz. Ła, wpadłem pod pokład. Kto jest pod podkładem? Arbuz. Po prostu arbuz jest, jest pod podkładem arbuz. Ej, tu jest przycisk jakiś. Poczekajcie.
Czego on nie działa? To scam. Oskamowali mnie na przycisk. Dobra, lecimy dalej. Tu mamy jakąś wyspę. Tu byliśmy, widzowie. Gdzie jeszcze nie byliśmy tutaj? Patrzcie. To się akurat otwiera zaraz, to poczekamy. I dobra, widzowie, właśnie się otwiera, więc lecimy do dzieła. Poczekajcie, bo tu są dwa wejścia. Mam nadzieję, że wybrałem dobre wejście. Chociaż nie jestem do końca... O, okej. Mamy jeszcze mango, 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 mango sześć siedem, mango, mango, mango. Okej, mango jest zebrane. Poczekaj, tu weszliśmy, to teraz... Ej! <laughs> Wejdźmy w drugą. Czy tu mamy coś jeszcze? Czy ja potem będę mógł w ogóle stąd wyjść? Czy nie będę mógł stąd wyjść? Nie wiem, mam nadzieję, że jeszcze coś tu jest w tych drugim wejściu. Czy od razu za pierwszym razem mi się trafiło? Tu nic więcej nie ma. Nic więcej nie ma i był tylko mango, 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 mango. Dobra, tu nic chyba więcej. Widzowie, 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 nie ma, nie ma. Dobra, spadamy. Spadamy, nie będziemy no to czekać na to. Ej, nie gadaj, że... Ej, jak ja mam stąd wyjść w takim razie? Nie gadaj, że się tak skleszczyłem. I muszę tyle czekać. Nie mówcie, jak ja mam stąd wyjść teraz? O nie, widzowie, co tu się porobiło? Dobra, mamy tutaj kolejnego brainrota. I to jest Ar Argutini Ananasini. Okej, let's go w takim razie. O, jest Octopusini! Jest Blueberrini, Octopusini, widzowie. Koniecznie daj łapeczkę, jak dotrwałeś do tego momentu, widzowie. I lecimy, patrzcie, lecimy na górę, na górę, o nie. Ja muszę stąd spaść jednak, bo musimy z drugiej strony, z drugiej strony, widzowie, musimy wejść. I tu jest, co tu jest? Awokadini Gufo, okej, znikaj, bo ja nic nie widzę. Dobra. Gufo, Gufo, Gufo. Gdzie mam jeszcze pójść? Tam, tam jest Orcarero, Orcala. W ogóle, widzowie, to lecimy do Orcalero, Orcala. Tylko jak mamy tam wejść? O nie! Tego to ja nie miałem w, w tym roku w bingo, patrzcie. Okej, okej, jesteśmy w chmurach i mamy, widzowie, przezroczyste kafelki. Tylko Soxson tego nie popsuj. Właśnie, dobra, krzyknąłem, aż skrzyknąłem z wrażenia. Dobra, na razie wejdźmy tutaj. Tu nic nie ma. O nie, dobra, musimy wejść jednak do Orcalero, Orcala. Dobra, jest nasz, oczywiście, widzowie, oczywiście. Oczywista oczywistość. Ej, byśmy chyba jeszcze się jednak tam wbili do tego. O, B, o nie, patrzcie, tu jeszcze jeden. Ej, tam jeszcze to, wiecie co, na razie to sobie pozbieramy te, co są. Elefanto, kokofanto, dobra. Tam, czy ja tam byłem? Byłem przecież, widzowie, ja tam byłem, co nie? Tak mi się wydaje. Ale nie, ale tam... Ej. Czy ja na tym obby to nie byłem?
Madung? Ej, gdzie był Madung? Madung, dung, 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 dung. Ej, nie było tu Madunga nigdzie przecież, ale po tym oby się nie wspinałem. Nie wiem. <laughs> Mamo, nie, ja się nie zgadzam. Ja chciałem dung, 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 dung zrobić, ale on nie był tam. Ej, mi się wydaje, że coś tu jeszcze gdzieś chyba może być, czy nie? Czy nie jest? Mogę jedynie spaść. Nie, tu nic nie ma. Spadamy stąd, widzowie. Tu nic nie ma. Tego wziąłem. Tamtego też. Więc muszę się dostać tu na górę. Koniecznie, koniecznie się, widzowie, dostać tu na górę. Dobra, jakieś monetki. To chyba trzeba w miarę szybko. O! Sigma boy, Sigma, Sigma boy, tralala. O, dobra, okej. A, tu był ten. Tego, tego to ja w ogóle nawet nie obczaiłem. Dobra, czy mam coś jeszcze? Nie, to spadamy dalej w takim razie. Lecimy na to obby wysokie. Dobra, tu jedzie do nas platforma, byśmy na nią chcieli wskoczyć, a na górze jest ta sowa, tak? Nie, to sowę mamy. Tu jest inny. Pipi kiwi, pipi kiwi, okej, pipi kiwi mamy. I w sumie ta sowa też nie jest chyba była. A awokadini guffo było zebrane już. Tak czy inaczej spadamy na dół i chyba już nic, widzowie, dla was nie ma, bo nie mam pojęcia, jak tutaj wejść. Chyba wiem już jednak. Jeszcze te obby są najgorsze. Pokonywać te przeszkody. Dobra. Frigo Camelo. I na tym będziemy kończyć. Cześć.